I na stadionie będzie się tutaj działo niesamowicie wiele. Cztery sztafety walczą o trzy miejsca na podium, w tym gospodarze Finowie. Iversen, Niskanen, trzeci Pellegrino, czwarty Ustiugow. Iversen ma na plecach Niskanena.
Jest teoretycznie najsłabszym sprinterem z tej całej czwórki reprezentant Finlandii.
Ale jedzie!
Proszę spojrzeć, jak on fantastycznie zjeżdża i wywrócił.
I wywraca się Iversen!
I wywraca się Fin!
Wywraca się Niskanen!
Ależ sensacja! Ależ niesamowite rozstrzygnięcie!
Włosi walczą z Rosjanami o złoty medal. Ustiugow objeżdża Pellegrino.
Złamany kijek Norwega, złamany kijek Norwega, nie będzie medalu dla Norwegii na tych zawodach, a drugie złoto dla Siergieja Ustiugowa, on wyprzedza Pellegrino, Rosja ze złotym, Włochy ze srebrnym, a Finlandia z brązowym medalem. Co za bieg, co za rozstrzygnięcia!
Niesamowita historia. Aczkolwiek, no Iversen czwarty i chyba by skończył czwarty, gdyby się nie przewrócił, bo Niskanen już go wyprzedzał.
No, nie wiem, czy skończyłby czwarty, czy drugi. Przecież tamta różnica jednak była spora, ale coś oni tam zrobili. Miałem wrażenie, że Norweg zajeżdża tor Finowi, ten próbuje go minąć.
I nagle stracił równowagę.
Tam i nagle stracił równowagę. Jauhojaervi, który tam biegł obok, myślałem, że połamie te kijki albo, nie wiem, zje pół tego śniegu ze stadionu.
Zobacz, jaki wściekły Niskanen tutaj burknął coś do Iversena. No, z jednej strony cieszą się z medalu, ale z drugiej było ciut, ciut do złota.
Ależ niewiele brakowało, ależ emocje, ależ bieg. Iversen tylko się może uśmiechnąć teraz, no ale...
Powiedzieć sorry guys.
No, no powiedzieć przepraszam, ale po, oczywiście nie chciał, nie chciał takiego wydarzenia.